Hej kochani, witam się u mnie na kanale ze wszystkimi bardzo, bardzo serdecznie. Jak widać, jest ciemno, jadę w samochodzie, mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało, ewentualnie możecie nie patrzeć, tylko słuchajcie, ponieważ ja jadę teraz do Lidla po znicze. Tak sobie akurat wybrałam Lidla, bo Tadeusz załatwił kartę dużej rodziny i podobno w Lidlu jest zniżka i chcę jechać zobaczyć, a inne sklepy takie jak Kaufland czy Auchan, no to są jeszcze dalej, więc jadę do tego Lidla.
Tutaj mam taką naklejkę, której Wam wcześniej nie pokazywałam, zamówiłam z Temu, jak robiłam te drugie zakupy, bo zapomniałam dograć i zaraz ją będę przyklejała na ścianę na spokojnie. Jestem ciekawa, jak to będzie się prezentować.
Także tak wygląda nasza koleżanka na ścianie przyklejona. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało wieczorem, wiecie, jak już będzie zgaszone światło. Mam nadzieję, że się nie będę bała w nocy. A ja co teraz robię? Chowam bluzeczki na ramionczkach do tutaj, do walizki. Wyciągłam z walizki piżamę z długimi nogawkami już spodnie i wyciągłam szlafrok, który przez lato był nieużywany, ale teraz już będzie mój i Lilki. Taki grubszy. Chcę sobie troszeczkę tutaj zwolnić miejsca w szafie i ogólnie właśnie będę też robiła dla Was odcinek z przeglądu mojej szafy, bo mam dość sporo rzeczy do wystawienia na Vinted i do oddania. Myślę, że w końcu dojrzałam do tego, żeby się pozbyć ciuchów. <laughs> No, także na pewno będzie z tego odcinek, a na razie pakuję te letnie rzeczy. Hej, witam się z Wami w dzień Halloween. Pokażę Wam, jak dzisiaj będzie wyglądał mój dzień. Nie wiem, czy będziemy w ogóle zbierać cukierki, bo pogoda, powiem Wam, jest średnia. Zaraz Wam pokażę za oknem. Ja byłam Remika do przedszkola odprowadzić rano, aczkolwiek coś go brzuszek bolał w nocy i no nie wiem, czy pani do mnie nie zadzwoni w razie czego. Dobrze, że dzisiaj mam wolne. I było ciepło dosyć, tylko że strasznie wieje, strasznie, aż mi się brama tutaj u nas zamknęła i dziewczyny coś wczoraj mówiły, że podobno ma dzisiaj padać, także zobaczymy, jak będzie padać, no to nici będą ze zbierania cukierków, ale chcę sobie wywiesić tutaj parę ozdób i jeszcze Wam pokażę, co mam. E, ogólnie to dzisiaj plany są takie, że Lilkę odwożę na dziewiątą pięćdziesiąt do szkoły, ja na dziesiątą pięćdziesiąt jadę do dentysty, bo ogólnie miałam umówioną wizytę, ale dwa dni temu ukruszył mi się ząb. Pokażę Wam.
Siostra się śmieje, że mam idealne przebranie na Halloween. Powiem Wam, że dwa dni, no troszeczkę już mi mam poraniony język, bo jest to ostre, ale miałam właśnie te jedynki do odbudowy. Jadłam słonecznik i całkowicie mi się skruszyły, a potem jedziemy do dentysty znowu Lilki, bo ją ząbek pobolewa, ona ma tam tak, takie coś, takie brązowe się zrobiło, wydaje mi się, że ma małą dziurkę. Nie ma jej pani doktor, jest pan, który nie pracuje z dziećmi, ale ona już raz u niego była, więc mam nadzieję, że będzie ok, tylko jestem ciekawa, ile zapłacimy, bo ja chodzę z Lilą prywatnie, ja na N F Z. No i tak, a teraz biorę się jeszcze, póki mam czas, za wykładanie ozdób. Ogólnie tak wieje, jakby był przeciąg, a mam tutaj tylko jedno okno otwarte. Tutaj mam takie świecące w ciemności i zastanawiam się, czy do Remika do pokoju nie powiesić, bo ma właśnie okno od ulicy. Tutaj mamy takie coś Happy Halloween i tutaj mam, wam tego nie pokazywałam, to się daje na podłogę, ale powiem wam, jestem ciekawa, jak się to będzie trzymało, bo to jest naklejka, my mamy linoleum w przedpokoju, a ta, która tutaj mi wisi, patrzcie, jak ona mi się odkleja. Porażka, po prostu nie wiem, może jakby wisi, była przyklejona na tapecie, to lepiej by się trzymała, ale na farbie to nie za bardzo. Jeszcze mam tego gościa i też się zastanawiam, czy go nie dać, wiecie, do okna potem na wieczór nie zapalić. <clears throat> I chyba tak zrobię. Tutaj dam, ściągnę po prostu ten, jak to się nazywa, łapacz snów i dam tego faceta do okna. On miał iść na zewnątrz, ale tak wieje, żeby mi go porwało, więc, więc nie daję go na zewnątrz, dam go tylko do okna. Powiem Wam, że trochę się ciemno zrobiło w pokoju. Oczywiście on jest odwrócony przodem do, no, na zewnątrz. Jestem ciekawa, jak to wygląda od zewnątrz. Tutaj mamy, zobaczcie, jak jest ciemno w ogóle. Tak jest ciemno, przez pogodę na dworze. I teraz jeszcze bardziej zaczęło wiać, bo Lilę pojechałam zawieźć do szkoły, także pogoda no nie jest najlepsza, a deszcz już wisi w powietrzu. Także zobaczymy, co będzie dalej. To wygląda tak. Jestem ciekawa, czy to są te naklejki świecące w ciemności, czy nie. Patrzyłam od zewnątrz, wygląda to spoko. Tutaj mamy tą nalepkę trzy D na podłodze. I tutaj mamy napis Happy Halloween. Oczywiście ja go odwróciłam tak, żeby był napis przodem od zewnątrz. I tu jeszcze u Lili na oknie jest taka mm, Baba Jaga, czarownica. O, i tyle.
Wróciłam od dentysty i dobrze, że nie widać, powiem Wam, co ona mi zrobiła z tym zębem. Nie dość, że mam drugą jedynkę y, uszczerbioną dalej, jest pęknięta i lada chwila mi odpadnie. Y, dziurkę mi zalepiła, ale mi nie odbudowała. Odbudowała mi tylko tego drugiego zęba, który Wam pokazywałam, który miałam uszczerbiony. Jest, widać, że jest różnica, jeden jest większy, drugi mniejszy. Plus mam taką białą plamę na zębach. I jak mówię, to wygląda, jakbym coś miała pomiędzy zębami białego. Tragedia. Tragedia po prostu. Dobrze Wam powiem, że ja akurat jak nie mam jakiegoś super dużego uśmiechu i, i moje zęby tak nie rzucają się w oczy, nie są bardzo widoczne, to się cieszę, ale załamana jestem troszeczkę. Yy, I teraz już wiem, czemu yy, pani doktor prywatnie mnie namawiała, żeby zrobić te jedynki tam, gdzie wcześniej się leczyłam w Katowicach, a nie na N F Z, i chyba niestety będę musiała zbierać pieniążki, żeby zrobić faktycznie te jedynki prywatnie, bo mm, po wizycie na N F Z wyglądają tragicznie. I ogólnie to mam chwilę jeszcze teraz, no nie całą godzinę, żeby odebrać Lilę i potem jedziemy z Lilą do dentysty i albo sobie poczytam Zmierzch. Nawet mi to idzie. Wczoraj tak z godzinkę niecałą czytałam i przeczytałam do czterdziestej szóstej strony, albo sobie włączę Sheldona. Tylko że te rozdziały są takie dosyć długie, ale fajnie, fajnie bardzo się czytają.
My już jedziemy do dentysty, teraz z Lilą. Lila, jak się zapatrujesz?
Co?
Pytam się, czy się boisz. Nie, nie?
Nie, ale nie chcę. Mi to ząb boli, jak myję zęby.
No to dlatego trzeba go zrobić. Zobaczymy, co tam jest.
Dopiero będzie bolał.
I stoimy na przejeździe teraz kolejowym. Zobaczymy, jak długo. Mam nadzieję, że niedługo, bo nie chcę się spóźnić, nie lubię się spóźniać.
Mama, mam nadzieję, że my tak nie będziemy mieć.
Lila musi wszystkiego dotknąć jak małe dziecko. Wow, ale fajne. Ej, czekaj, bo ja chcę, Lila, ja chcę zobaczyć, jak pachnie ta świeczka.
Mama, patrz. Mogę?
W ogóle nie czuć.
Mogę? Może to przez skórką.
Jedno, jednorożec fajny.
Ej, ja bym takie chciała.
Aparat.
Takie, patrz, takie albo takie.
Co? Tu jest pełno takich dinozaurów. Patrz, pokażę Remisiowi. Widzisz? On sobie coś wybierze.
Patrz, jakie fajne.
No fajne.
Patrz, mama.
Bo tu jest nawet taki duży. Ty, i to kosztuje.
Mama, patrz.
Nie jest takie drogie.
Patrz. Patrz.
No.
A ja udam na połowę, ja tak jak ja.
Jest ta zjeżdżalnia.
Telefon.
Miało tu coś być na Halloween. Ja nie wiem, w ogóle jest pusto, nie? Tak jakby puste sklepy, a parking był pełny, jak żeśmy parkowali.
No a w ogóle dużo sklepów jest zamkniętych. Idę spać.
No ja tak kiedyś zjechałam właśnie.
Pa, pa.
O, o. To jednak nie. To na pół.
Hello!
A, bo tutaj z tymi piętrami, z tymi piętrami to ja...
Prawda!
Patrz, jesteśmy na pół pi-,
Mówiłam, że zjedziemy, ja zawsze mam rację.
na pół piętrze. Dobra, jesteśmy, idziemy. Pada deszcz, no słabo, że pada.
Pada deszcz, pada deszcz, bo sam, a za nami pirat biegnie i zabija nas.
W ogóle jest ciemno, jest piętnasta dopiero. To jest już od, od szóstego, patrz, jaki fajny. Nie, ale leje. Dobra, idziemy zobaczyć.
Pada deszcz.
Wow. <laughs> Fajnie tu jest. Co jest? Krew na tym? No. Faktycznie. Wow. Tam jest zakonnica.
Boję.
Idziemy tam.
O, Kamil by chciał iść tam. Kamil by chciał iść do zakonnicy. Jezu, jaki trup! Mama, trup tu jest.
Kościotrup. Idziemy się schować przed deszczem.
Trup! Trup! No ja nie wiem, czy tu chcę wejść. Ja chcę tu selfies. Tutaj selfies.
Zdjęcie? Gdzie chcesz iść?
Tutaj, no to Helia, wyglądasz trochę jak... Patrz, i tam, patrz, i tu się leżało.
No, można sobie poleżeć, jak jest
Ja.
światło. To fajnie musi wyglądać wyżej, jak już jest ciemno, no nie?
Nie.
Ile dyń. Tam jest ta zakon... A bo tam nie... A można tu wejść.
No tutaj! Patrz, zakonnica. Jej się oczy muszą świecić, jak jest ten. Ale pogoda się nam nie udała.
No, a wcześniej nie padały, to my zauważyliśmy. Dopiero teraz. Ja bym się tu chciała położyć.
Jakie duże bele. Tam jakieś drzewo jest.
To jest lepsze.
To jest lepsze. Czarownica zostawiła, ale mokry.
Nie.
Masakra. Lila, jesteś niepoważna?
Poważnie.
Ściągaj to.
Nie.
Będziesz cała mokra.
Mama.
Dobra, koniec, idziemy stąd. Ostatnie, ostatnia fotka. No bo... O, jeszcze mojemu się świecą oczy.
Jakie fajne.
Doświeci?
No, chyba w nocy.
Nie?
W ciemności chyba.
Ale ja nie idę na razie nigdzie z tobą. Mamy tyle rzeczy na Halloween i teraz przysypię cukierki. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś dzisiaj do nas przyjdzie. Ty też?
I tak nikt nie przyjdzie, bo pada deszcz, ale ja chcę iść, mnie nic nie powstrzyma, żeby pójść na śnieg by mnie nie powstrzymał.
Tutaj części ciała, gałki oczne, palec.
To i to! Ej, pamiętam, jak jadliśmy takie gałki i Remiś mówi młodzież jest obok krowy.
Tak, tu też są gałki. Palec. Zęby.
Mama, zawiąż.
Poczekaj. I teraz, aha, i wsypuję wszystkiego po trochu.
Mam taki mózg z krwią i zaraz będzie test.
Mózgu. <laughs>
Nowe. Mm.
Testujemy mózg.
Halloween nowe. Ja już jadłam.
Nie da się tego...
Mm.
Jezu, strasznie to jest grube.
Coś mi się on przypomina.
Daj, Remiś, am. A.
Ja już go testowałam i coś mi on przypomina, ale nie wiem co.
Ja, ja nie umiem go nawet odkleić od talerza.
Spoko, też tak miałam ostatnio.
Ja tak nie miałem.
To przypomniało na początku surowe mięso, ale nigdy nie jadłam surowego mięsa.
Patrz.
No, surowe mięso takie słodkie.
Ja cię nie nagrywam.
Prawdziwe mózgi by tak mogły smakować.
No, czekaj, czekaj, tutaj.
Aha, to taka, tak mój.
To jest li twój lizak?
Ej, jest taka słodka.
Twój?
Tak jest słona.
Pokaż zęba.
Nie.
Pokaż zęba.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto.
Ktoś jeszcze będzie to jadł ze mną?
Długie miasto się nie może w głowie być.
Kojarzycie takiego aktora jak Jim Carrey? On grał w Głupi i Głupszy.
Kiedyś taki świat
<laughs> On sobie ułamał zęba w pół i Asia ma tak samo, tylko nie chce pokazać.
pozostała mi poczekaj.
Nie mam teraz, bo już mam zalepionego. Już pokazywałam, pokazywałam.
To pokaż. To pokaż.
Coś na znowu jest nieba.
Teraz nie pokażę, bo mam brzydko. Pokaż się. A nie wiadomo, czy ty jesteś chłopczykiem, czy dziewczynką właśnie, tak jak ta, ta pani jedna.
No a pani do mnie powiedziała, ona powiedziała, że mój chłopak.
No. Dzięki, że przyszedłeś, ci powiedziała, nie? <laughs> Bo raczej taka maska to pasuje do chłopczyka. Pokaż, ile już masz. Jezu, pół wiaderka.
A chcecie dostać czy czekoladę, a chcecie Tyle i
No, pół wiaderka, a byliśmy trzy w czterech domach, nie?
No, a tata mówi, nie, tu nie zbierają, tymczasem cały, cały kraj.
Jeden, dwa, tak, w czterech. No.